Cześć, siemanko, z tej strony Olek. Witam was bardzo serdecznie. Przywitaj się, Igor.
Siema. E, pe, pe, ej, pe, nie, pewno zauważyliście jakąś zmianę w lobby.
Przed chwilą wydrobiliśmy Colette. No właśnie, no patrzcie moją zmianę. Colette mi się wtrafiła.
No.
Ale fajowsko.
Ale zobaczcie jak, z jakiej skrzynki, z tej małej.
Ale zaraz mam megaboxa i może też do... No i ale to jest far... Jestem farciarzem.
Ej, ja ci, ej, ja ci ją dropłem, bo ja otworzyłem tą...
Człowieku. No w sumie, ale, ale ja, ej, ja też je, jestem farciarzem.
Ej, ej, poczekaj, poczekaj. Marcel do mnie mówił, że ja jestem chromatrafiacz. Normalnie, bo Colette trafiłem, Gale'a i Serge'a.
Dobra, dawaj gramy.
I Lu.
Widzowie, gramy teraz. Właśnie mi Colette przed chwilą wydrobiła. My się tak wydarzyliśmy, że to był szok.
To był, to był hit, naprawdę. Myślałem,
A, spa a spadłem z łóżka.
no, a mi się wydawało, że twój pierwszy chromatyk to będzie ten, se, Surge.
Mus... Skąd wiedziałeś?
Tak właśnie przeczuwałem, ale że Colette ja się nie spodziewałem. Że to by...
Mo można mieć takiego farta czasami, ale nie aż tak takiego.
No, może sobie dropnąć na przykład taki Byron z darmowej skrzynki albo Max, ale że Colette.
Ale Colette jest dobra na krzaki.
No. Ja ogólnie...
Ja, ja pierwszy raz gram Colette na moim koncie oczywiście.
No. I kiedyś ją chyba grałeś jednak.
Ej, ja, ej, ale dlaczego mam takiego farciocha cały czas?
No właśnie.
Ej, ty, ty wtrafiasz je co miesiąc, a ja...
Nie wiem.
Co?
Nie wiem, co się dzieje. Ej, nie, nie co miesiąc, bo yy, ten, w chyba sobotę wydropił Mikiełek, a w kolejny wtorek tak zwany chromatyczny low. Ej.
O kurde, zginąłem znowu.
Ale to jest po prostu właśnie.
To hit. Hit. No to po prostu ja nie wierzę własnym oczom, że wydropiłem Colette.
Oj. Ale ja nie wierzę, co to jest za...
Farciarz!
Właśnie! Ty dostajesz znowu tak dużo pucharków. Ja. I ten skin zniknął, bo ją trafiłeś. I teraz ją masz, ale była oferta z tym skinem.
Nie jest.
Ej, nie, to jest hit.
Nie, to jest hit po prostu.
Może jednak ten kod Damian coś dał.
A tobie też coś da. O co to ja mam w czacie?
Ej, no low, lowa mi dał. Nie takiego lowa, że H P, ale nie. Ja po prostu nie wiem.
Ja będę... Ale ja...
Ej, tak nagle otwieram sobie skrzynkę. Yy, no, i tak nagle.
Ale mu, ja mówię... Ej, widzowie, ja mówię... A, ja mówię, a nic nie... Tak naprawdę Colette!
No, a ja się, a ja się zastanawiałem, ciekawe co stąd dropnie. Tak sobie myślę.
Ale z twojego nic nie dopru, dropło.
No, a ja mam big boxa, gościu.
Miałeś beatboxa. Człowiek...
Nie. No nieważne.
Przerw- przerwiemy.
Tak.
Okej, już jesteśmy, miałem na chwilę, na chwilę przerwanie. O, już idą. Chyba. Nie, to nie oni.
Bo dzisiaj też ktoś przyjdzie, ale...
No, moi goście.
No ha. No, co ja powiedziałem. Ale że kiełek w, chyba wczoraj wysłał.
Ale ja chcę jeszcze to se dobić.
I to drugie.
Dobra, zagrasz.
A co to?
Yy, dobrze, widzowie, Igor, ja cię na chwilę opuszczę i weź mi wbij bólem misję, bo mam na pięćset akurat.
Tak. I, zro I zrobimy sobie...
A to jest na pięćset?
O... Ej, jak tutaj dropnie taki, na przykład taki Spike, bo Colette i Spike są w sobie zakochani, jakbyś nie wiedział.
No w sumie. Ej, ja, to by był hardcore.
Ej, no jakby...
Pan Pi, yy, na, potem Kiełek i potem Colette. Co tu się dzieje?
Ale ty trafiłeś chyba jakieś... Nie, ty trafisz same dobre postacie z darmowych skrzynek. Jezus.
No ty też masz to do kupienia. To do Rozy.
Co? O, ty też masz?
No.
Ol, ol.
A co to, a co to robi? Bo ja nie wiem.
Nie wiem, ale ten gadżet pierwszy do Rozy był słaby, bo on tylko dawał jakieś krzaki i tak one są zielone.
Czekaj, muszę zobaczyć.
Jezus Maria.
Wycisz.
Wszyscy przeciwnicy ukrywają się w za... Ej, to jest chyba spoko.
A co oni, co oni robią?
Nie wiem. Ukrywają się w jakichś tych. Co Rose daje?
sto ptyk
Punktów, no.
punktów obrażeń. sto punktów obrażeń to daje.
A. Takie mech, ale...
Z o. Zostają spowolnio... Spowol... Co? Co zrobią? Spowolnieni?
No.
Na trzy sy.
Trzy sekundy właśnie.
Na mecz trzy.
Ładunki na mecz trzy. Ej, nie wiem, o co z tym chodzi, gadżecie. Wiesz, że gadżety można przetestować na znajomych w grze?
No wiem. Dawaj tym bulaskiem.
Czekaj, bo to... Właśnie ból jest dobry na solo. Bo tak się kam...
Dobra, wygraliście.
Wygrałem, no. Z...
Dawaj ponownie.
Oj.
Ale chociaż mi dałeś dziewięć pucharków.
No. Ej, ustawmy na najmniejsze rangi. Ty masz jeszcze trochę postaci do wbicia na dziesiątą. Masz Bidowca, Tika, Karla, Daryla i Colette.
No. To weź mi dobi. Ty, ty na pięćset i będzie spoko. Ale ty zaraz masz tyle monet.
No.
Ty zaraz ma pięć tysięcy.
Aha.
O, sorry.
Okej.
Dobra, to dawaj.
Okej, to... O, solo zagrałem, ale ból jest na to lepsze, jak mówiłem.
No, ból jest lepszy na sobie.
Szkoda, że nie widzieliście naszej reakcji. By było śmieszniej.
Kocham fidget toysy, to jest moja pasja. A jeśli nikt nie lubi ich, to po co tutaj jest? Ej, mów coś do widzów.
No dobra.
Ale on wiedziałem, że ona ma gadżet, to jest takie coś. Nie, mam nie.
Ulta. Czy...
Już?
Od...
Wielkie starcie?
Nie.
Myślałem.
Wow!
Co?
Co się stanęło?
Matko Boska mówię, co tu się stanęło? Nie, może tego Surge'a już pokonasz. Nie.
Jezus, czekaj, bo miałem mniej życia. Muszę sobie uzbierać więcej życia.
Jakby mi Surge wydropił, to by jeszcze był...
Dwa chromatyczne w jeden dzień. Co? Czy wy to widzicie? Został na siedem życia! Ale dobra, chociaż trzecie miejsce.
Ale zrobiliśmy to. Dobra, powtarzaj, bo chcę mieć trzydzieści sześć pucharków. Dobierz mi trzydzieści sześć pucharków w powtarzaniu.
Tak.
Bardzo bym chciał. Ej, możemy taki zrobić sejm.
Ej, jak nazwiemy? Ej, w sumie możemy zrobić taki odcinek, gdzie wbijamy na przykład na Colette dużo pucharków i powtarzamy. Smajlik coś takiego nagrywał w ogóle. Oczywiście wiesz, że to będzie z przerwami, bo takie... A w sumie, nie wiem. Mogliśmy by coś takiego zrobić.
No.
Jak wbijemy na przykład, ja, ja bym miał nową postać, ty byś miał i byśmy nią grali na przykład do dziesiątej rangi. I może w sumie możemy zrobić, i w sumie byśmy mogli zrobić opening większy w Brawl Stars.
Ale... No.
Ej, co oni grają razem?
To.
Lol. E, ten, Bull z ośmiu bitem.
O nie.
No nic.
Dołącz się do nich.
Ej, może będą. Ej, oni sobie normalnie pomagają. Czy on chce?
Nie, on się kręci do ciebie.
Wiem.
No co weź. O, Surge się kręci do ciebie, chodź do niego.
No wiem.
Ale strzel najpierw. Żeby...
Kurde.
Kłamał cię!
Właśnie ludzie kłamią!
Ale wygraliśmy ileś. Nie no, siedem.
Jedną. O, siedem. Oj, wyszedłem. Zobaczcie, w ogóle wam pokażę, jakie są postacie od najgorszych do najlepszych.
Dobra.
Właśnie no tak Colette dropła.
No dawaj. Dobra, graj.
Okej.
Ale koledzy jest chyba najlepsza z chromatyków.
Nie wiem, Gale też jest dobry. Ja nie wiem, ale jakby Gale jeszcze... Jeszcze taki Leon, nie? Dobra. O, Daryl, to się nie rusza.
Ale dlaczego mi jeszcze nie trafił Leon? Tyle mam postaci, nie?
No, a ja myśl, a ja mam więcej i czemu to mi się nie trafia? Żadnej legendy, czemu tak jest? O.
Może mi się wtrafi legenda. Ej, to by było fajne.
Ja bym chciał najbardziej.
No ja też. Marcel ma legendę.
Jejku.
Uciekaj!
Wiem co robić, wiem.
Co?
Wiem co robić, więc... Ale i tak mi dużo H P zostało, to nie było co.
Ten bro grobi.
Okej. No Brock robi. Ej, co jest? Czemu ja go trafić nie mogę?
O, trafiłeś.
Re dostał, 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 dostał.
Dobra, dawaj. Dobra, przejechałeś go. O, ten ga... Myśl... A co ten gadżet robi?
Hmm. Jak używasz ulta, jak masz ulta i jest jakiś typ obok ciebie, to możesz go spowolnić.
Ej, nie, on cię wali w...
Ja akurat gram tym gadżetem. On jest fajny jest.
A mam dwa chyba gadżety.
Okej.
Dobra, dawaj go.
Tak, bo jeden trafiłeś na odcinku i z tym... Prawie! Ej, bo mi się celowało w to. E, w jego ulta. O, właśnie za rangę się dostaje e, dziesięć tych żetoników. Ile? Ile?
O, ma tyle?
Ile? Ej, co się stało? Ej, poczekaj.
dziesięć minut. Dobra, to już chyba będziemy...
Możemy zrobić następny odcinek z tego wbijania Big Boxa, ale jak chcecie.
Dobra, to cześć.